Dwie teorie dotyczące tego, jak zawinęły się dinozaury. Jedna tam mówi, że pierdolnął meteoryt je zmiótł z powierzchni Ziemi, a druga, że dojechały je zmiany klimatyczne. No nie, no bo tam wiadomo, dinozaury bardzo klimatyczne stworzenia, skończył się klimat, się zamuliły i zdechły. Szkolna wiedza. Większość dinozaurów w ogóle miała pióra, ale niestety nie nauczyły się nimi pisać, mało się o tym mówi, ale dinozaury były analfabetami niestety. To byli głównie pracownicy fizyczni. Gdyby któryś napisał jakieś kroniki, to może by się okazało, że przyczyna śmierci dinozaurów była zupełnie inna. Co jakby się okazało na przykład, że dinozaury dojechały narkotyki, no nie, że tam odkryły jakąś jurajską fetę i zaczęły ćpać i tak się stoczyły, że zaczęły robić laskę po jaskiniach za działkę dinojagód. Gdyby któryś napisał gady z dworca zoo, to byśmy wiedzieli, jak było, tak? Albo był jakiś Dino Hitler, no nie? Który stwierdził, że tam diplodoki to rasa panów, a resztę wpierdolę do wulkanu.